Apteki w sieci kryminalnych powiązań.
Szacunkowa wysokość wyłudzeń może wynosić nawet kilka milionów złotych.
Rodzinny interes farmaceutki, dentystki i jej męża.
Wie, że żona jest karana?
To słyszałem, oczywiście, tak. To wyczytałem z gazety, gdzie była, było karana, oczywiście.
I nie wie pan, dlaczego żona została
To jest żony problem.
W kluczowym momencie giną wszystkie dokumenty.
Jak to możliwe, że dzień po tym, gdy pani otrzymała wezwanie do przekazania dokumentów, one nagle zginęły?
Proszę pana, przepraszam bardzo.
Nie mam panu nic do powiedzenia.
Czy urzędnik N F Z padł ofiarą zemsty mafii lekowej?
Już nie mam zaufania do państwa polskiego. Teraz już nie chciałbym pracować w żadnej instytucji państwowej. Takiej.
Zbigniew Kowalczewski to były urzędnik N F Z w Kielcach. Kierował komórką, która zajmowała się kontrolą aptek i recept. Kilka lat temu zauważył, że w jednym z wiejskich punktów aptecznych doszło do gigantycznego wzrostu sprzedaży leków refundowanych. Jednego roku punkt apteczny wystąpił do N F Z o zwrot refundacji w wysokości niespełna jedenastu tysięcy złotych, a kolejnego roku już w wysokości blisko trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, czyli trzydzieści razy wyższej. To wzbudziło jego podejrzenia.
Tu się zaczęły moje kłopoty. Wytypowanie punktu aptecznego do, do, do kontroli. W życiu bym się nie spodziewał, że jedna z większych afer miała miejsce w tak małej miejscowości.
Punkt apteczny domagał się od N F Z zwrotów refundacji za rzekomo sprzedane ogromne ilości leków przeciwzakrzepowych, czyli specjalistycznych farmaceutyków stosowanych po zabiegach operacyjnych. Recepty na takie leki miały być masowo wystawiane przez lekarzy z wiejskiego ośrodka zdrowia, w tym przez pediatrę, internistę i stomatologa. Co było jeszcze bardziej dziwne, w tamtym czasie tego typu leków brakowało w polskich aptekach, bo były wywożone za granicę.
Zażądaliśmy recept od właściciela Aptek, punktu aptecznego tego.
Apteki.
No i tu się pojawił problem, bo właścicielka poinformowała nas, że miała włamanie do samochodu. Z tego samochodu skradziono tylko i wyłącznie stare zrealizowane recepty.
Właścicielka apteki, farmaceutka Barbara Rzet, poinformowała N F Z, że chciała dostarczyć recepty. Włożyła je do bagażnika samochodu, ale wówczas cała dokumentacja została skradziona, gdy auto stało na parkingu. Sprawca niestety nie został odnaleziony. Później policja umorzy postępowanie z powodu niewykrycia sprawcy. Jednocześnie kilka dni później ktoś przebił wszystkie opony w aucie Zbigniewa Kowalczewskiego.
Policjant stwierdził, że ktoś mi przebił bagnetem te cztery koła. Po tygodniu bodajże ta sprawa została umorzona.
Oprócz punktu aptecznego w Imielnie, Barbara Rzet była także właścicielką apteki w Mniowie oraz kierownikiem apteki w Bilczy. Z analizy N F Z wynikało, że w sumie we wszystkich aptekach mogło dojść do wyłudzenia ponad dwóch milionów złotych refundacji. W sprawie często pojawiały się wątpliwe recepty stomatolog Bożeny R L, siostry farmaceutki Barbary Rzet. O sprawie została powiadomiona prokuratura. Wówczas rozpoczęły się problemy Zbigniewa Kowalczewskiego.
Do gabinetu mojego przyszła pani Bożena i powiedziała mi, że jak ona będzie miała kłopoty, to się bardzo, a to bardzo postara, żebym ja miał.
Z tego spotkania Zbigniew Kowalczewski sporządził służbową notatkę. Stomatolog jednak nie blefowała. Gdy razem z siostrą stanęły przed prokuratorem w związku z wyłudzeniami refundacji, zeznały, że mężczyzna przez lata brał od nich łapówki za ochronę i niekontrolowanie aptek. Ponadto miał pomóc stomatolog wygrać z N F Z kontrakt na usługi stomatologiczne. Prywatnie Zbigniew Kowalczewski i stomatolog znali się. Kiedyś działali razem w jednej z partii politycznych. Jedynym dowodem przeciwko Zbigniewowi Kowalczewskiemu były zeznania obu kobiet. Urzędnik trafił do aresztu. Wkrótce stanął przed sądem.
Jak ja y, miałam załatwioną sprawę, to kwestia, wiesz, załatwiłem ci tą sprawę, czy muszę ci pieniądze oddawać? I ja mówię, no załatwiłeś sprawę, to jak nie masz, to nie musisz mi oddawać. Ja się bardzo cieszyłam, y, że mam kontrakt.
Pan się nie przyznaje do popełnienia czynów zarzucanych aktem oskarżenia, tak?
Nie.
Jak pan uważa, jakie jest źródło tych zarzutów?
Zemsta ze strony pani.
Ja nie przyznaję się do czynów zarzucanych aktem oskarżenia.
Zbigniew Kowalczewski został skazany na dwa lata więzienia. Wyłącznie na podstawie zeznań obu kobiet. One natomiast, dzięki oskarżeniu go, same uniknęły więzienia. Otrzymały wyroki w zawieszeniu. Ponadto farmaceutka ma zwrócić ponad pół miliona złotych wyłudzonej refundacji.
Skąd ta dysproporcja między obiema sprawami, jeśli chodzi o kary?
Wzięto pod uwagę w szczególności to, że przyznały się do prowadzonego procederu, wyraziły skruchę, także oczywiście określiły udział osoby trzeciej w tym zdarzeniu, w tym przypadku oskarżonego Kowalczewskiego. I były konsekwentne do końca. Ostatecznie te argumenty przekonały sąd, że wina pana Kowalczewskiego jest oczywista, potwierdzona utrzymanym wyrokiem sądu odwoławczego.
Od kilku miesięcy Zbigniew Kowalczewski jest już w więzieniu.
Obie panie, które zostały skazane prawomocnie za wyłudzenie pieniędzy z N F Z-u, właściwie włos im z głowy nie spadł. Kary w zawieszeniu, pieniądze, których nie oddają, a pan ma przed sobą perspektywę dwóch lat w więzieniu.
Tak, i, i proszę tylko wziąć pod uwagę, że a, ja jestem urzędnikiem, który N F Z, byłem urzędnikiem N F Z-u, który pierwszy wykrył mm, ten proceder w oddziałach N F Z-u. Żaden oddział N F Z-u do tej pory tego nie zrobił. Wszystkie zgłoszenia odnośnie mafii lekowej były ze strony nadzorów farmaceutycznych. To jest jasny przekaz dla innych. Ruszycie to, skończycie tak jak on.